Witam serdecznie, tu dikajos, a dzisiaj zajmiemy się w pierwszym z serii filmików poświęconych postaciom z Wiedźmina. Zajmiemy się Ciri, czyli najważniejszej chyba postaci osi fabularnej, oczywiście obok Geralta. Ciri, która jest oczywiście przeniesiona z książki. I żeby powiedzieć wszystko, co należałoby o niej powiedzieć, to zajęłoby to kilka dni. Jednak postanowiłem zebrać kilka informacji, streścić je wam, żebyście byli w stanie, jeśli książek nie czytaliście, żebyście byli w stanie zrozumieć, o co chodzi, bo ja wiem, że CD Projekt mówi, że da radę zagrać w trójkę bez znajomości dwójki, jedynki i książek w ogóle. I zapewne tak, z tym, że znacznie więcej smaczków będą mieli ludzie, którzy książki czytali. Tak więc zaczynając, Ciri. Jej pełne imię to Cirilla Fiona Ellen Rhiannon. Przezwisko <laughs> pieszczotliwe Lwiątko z Cintry. Z Cintry, w której się właśnie urodziła. A lwiątko, ponieważ była księżniczką. Jej babka Calanthe była lwicą z Cintry. Wszyscy się z nią liczyli. Geralt miał okazję poznać ją. I jej córkę, czyli matkę Ciri, Pavettę. Mówi się, że Ciri została urodzona urodziła się <laughs> podczas święta Belleteyn. To jest święto w stylu 30 kwietnia, 1 maja. To jest noc przepełniona magią, wielkie święto, wszędzie, wszędzie festyny, imprezy, jarmarki. Jak to jest przedstawione przez Andrzeja Sapkowskiego w książce. Urodziła się właśnie w taki dzień. Była dzieckiem niespodzianką, dzieckiem obiecanym Wiedźminowi Geraltowi. Jej matką była wspomniana już Pavetta, a ojcem Duny, czyli Jeż z Erlenwaldu, który, uwaga, spoiler, jeśli ktoś nie czytał książki, został później cesarzem Emhyrem. Był kiedyś zaklęty w potwora, Geralt mu pomógł, więc znali się tak naprawdę znacznie dłużej, dlatego też zastanawiam się, jak będzie wyglądała znajomość Geralta i Emhyra w trójce. Ale o Emhyrze zrobię oddzielny materiał, bo z pewnością jest tego wart. Czyli ojcem był Emhyr, matką Pavetta, jej babcią była Calanthe, a Ciri miała tytuł księżniczki Cintry.
Ale co jeszcze ciekawsze, Ciri i cała jej damska gałąź rodziny to potomkinie Lary Dorren. Nie wiem, czy dobrze akcentuję Dorren, Doren. To była elfia czarodziejka. Legendarna wręcz. Ensevern. Zawsze mam problemy z czytaniem tych elfickich nazw. Jest kilka sposobów, ja czytam w ten sposób. Ensevern, czyli wiedząca. Była nosicielką Hen-Iker, czyli genu starszej krwi. I tutaj, kiedy w książce czytałem te wszystkie kombinacje czarodziejek, żeby wydać na świat kogoś właśnie specjalnego, to jest niesamowicie skomplikowane, ale czarodziejki sobie ustanowiły, że będą mieszać budować koligacje między królestwami z północy, że będą w tym maczyć swoje paluchy. I efektem miał być właśnie ktoś taki jak Ciri, a ostatecznym efektem miało być dziecko Ciri. Z tym, że spodziewało się czarodziejki, że uda się to osiągnąć znacznie szybciej. Jednak właśnie Lara Dorren wspomniana pokrzyżowała im szyki, bo tak naprawdę cała ta gałąź miała być królikami doświadczalnymi czarodziejek. A Lara Dorren zrobiła wszystkim na złość, znalazła sobie ludzkiego kochanka, Cregennan, o ile się nie mylę. I tutaj wersje się różnią. To już jest na tyle odległe w czasie od czasów Wiedźmina 3. To jest tak odległa przeszłość, że nie zachowała się jedna wersja, jedna autentyczna wersja. Są dwie wersje legendy. Jedna oczywiście propagandowa na stronę elfów, druga propagandowa na stronę ludzi. Koniec końców wiemy tylko tyle, że wszystko skończyło się źle. Cregennan został zamordowany i wszystko się w ten sposób skończyło. I właśnie w ten sposób Lara zepsuła plany czarodziejek. Ja wiem, że zbaczam mocno wtedy <laughs> teraz z Ciri, ale żeby powiedzieć jej genezę, należy chyba właśnie zacząć od tych zamierzchłych czasów. I co my tu dalej mamy? W końcu urodziła się Ciri. I czarodziejki już były tak <laughs> zdezorientowane wręcz tym, że... Bo chodziło o to, że wszystkie kobiety Wszyscy ludzie tak naprawdę w tej rodzinie, w tej gałęzi, w tym rodzie, dysponowali genem, o który chodziło czarodziejkom. Chodziło właśnie tylko o to, żeby ten gen był aktywny. I gen był aktywny u Pavetty, matki Ciri. I Geralt przypadkiem się z tym genem spotkał, kiedy Pavetta dostała szału na swoich... No, miała to być impreza, na której byłaby zaręczona komuś. To jest w opowiadaniu kwestia ceny. I Calanthe zaplanowała sobie, że wyda Pavettę za jednego z ludzi z wysp Skellige. I Pavetta tam pokazała swoje możliwości, kiedy chciano zabić jej ukochanego Dunego. Kiedy w końcu Ciri się urodziła, spędzała swoje dzieciństwo głównie na wyspach Skellige, ponieważ krążyły różne plotki, szczególnie o Dunym, o Pavetcie oczywiście również, ale przede wszystkim o Dunym w Cintrze. Dlatego zdecydowano się, żeby spędzali po prostu jak najwięcej czasu, przynajmniej do śmierci Calanthe zapewne tak było ustalone w Cintrze, w Skellige. I tak właśnie było. Dlatego Ciri głównie wychowała się na wyspach, a nie w swojej ojczyźnie. W końcu jednak nadeszła chwila, gdy na głębiach Sedny rodzice Ciri zginęli. I tutaj też mały spoiler odnośnie książki. Jeśli ktoś już ten fragment czytał, niech zatka uszy na moment. Bo tam tak naprawdę zginęła tylko matka. Tylko Pavetta. A Duny współpracował już z Vilgefortzem, który obiecał, z którym miał różne konszachty. I w końcu Duny przeżył, wrócił potem do Nilfgaardu, gdzie zaczął budować swoją pozycję i został cesarzem. A co się wtedy działo z Ciri? Ciri miała tak naprawdę płynąć wtedy z nimi. Nie popłynęła i chyba właśnie dlatego wtedy był ten zamach, nazwijmy to, współcześnie. A więc Ciri dalej stała się oczkiem w głowie Calanthe. Cały czas już była dzieckiem niespodzianką Geralta, bo Geralt zażądał od Dunego zapłaty za zdjęcie klątwy. To, czego się nie spodziewasz, a zostaniesz w domu. I to było oczywiście dziecko, bo Pavetta okazała się być w ciąży. I Geralt w ten sposób, to jest kraina fantasy, to jest świat fantasy, więc to nie jest zwykłe, że powiedział i tak się stało. Po prostu od tej pory przeznaczenie tak ukierunkowało wszystko, że koniec końców Geralt spotkał się z Ciri, nawet mimo tego, że sam w przeznaczenie nie wierzył i że Tak naprawdę przez dłuższy czas wręcz działał, żeby to się nie stało nigdy. Jest taka scena w książce, że po 6 latach, tak jak było umówione, Geralt miał wrócić i zobaczyć, co tam się dzieje, że odebrać dziecko. Już tak naprawdę mógł wziąć. Geralt się spodziewał oczywiście chłopca, bo miał z niego zrobić Wiedźmina. I jest rozmowa po 6 latach, gdzie Calanthe rozmawia z Geraltem w ogrodzie i naokoło biega kilkanaście dzieciaków. I Calanthe mówi, że jeśli to jest przeznaczenie, to niech on wybierze. Jeśli to jest przeznaczenie, to wybierze słusznie i weźmie to dziecko, dziecko sobie przeznaczone, dziecko niespodziankę i wtedy odejdzie, zrobi z niego Wiedźmina. Jest oczywiście przy tym rozmowa, która poszerza naszą wiedzę o Wiedźminach. Mianowicie mówi, ile na ile osób przeżywało próbę traw, ile potem zostawało Wiedźminem, jak te dzieci w jakich cierpieniach umierały. I tak naprawdę ona się pyta, czy takie dziecko ma większe szanse przetrwania tych eksperymentów. Geralt przyznaje szczerze, że nie. Że on w to przeznaczenie nie wierzy i on nie ma zamiaru wybierać. Że tak naprawdę sam nie wie, co go tu przygnało. I Geralt nie wybierał. Geralt po prostu wstał, pojechał. I to był ostatni raz, kiedy widział się z Calanthe. Kolejne spotkanie Geralta z Ciri nastąpiło w Brokilonie, w lasach Brokilonu, gdzie Ciri była wieziona do króla Erwyla, by zostać narzeczoną jego syna, następcy tronu. Ciri miała wtedy chyba 10 lat, albo 8, nie jestem pewny. W każdym razie tam Geralt ją spotkał. Oczywiście nie wiedzieli, że Geralt nie wiedział, że to ona, a podczas opowiadania w Brokilonie, dziejącego się w Brokilonie, wiem, że Ciri początkowo też nie wiedziała, ale potem się domyśliła, bo jakaś jej niańka opowiadała, straszyła ją na dworze, że przyjdzie po ciebie wiedźmin o białych włosach i cię zabierze i cię ukradnie. I Ciri, jak to dziecko, bała się, ale bardzo szybko polubiła Geralta i tak naprawdę nie chciała go opuszczać, bo mówiła mu: jestem ci przeznaczona, jestem twoim przeznaczeniem. Ale Geralt wciąż nie wierzył. I po prostu, gdy wszystko się rozstrzygnęło, gdy uratował Ciri, gdy nie pozwolił jej zostać driadą, bo każde dziecko, dziewczynka, która wejdzie do Brokilonu, albo ginie, albo musi zostać driadą, jeśli się jeszcze da, jeśli jest dostatecznie młoda. Geralt po prostu się odwrócił i odszedł, a Ciri wróciła razem z druidem Myszoworem do Cintry, gdzie niedługo później wdarły się wojska Nilfgaardu, zdobyły Cintrę Królowa Kalanty zginęła, skacząc, zapewne skacząc z wieży, walcząc do ostatniej chwili. A Ciri wtedy została uratowana przez Cahira. Cahir eb Kelach. Celach, chyba Kelach się czyta. Czyli syn Celacha, Kelacha. Rycerza nilfgaardzkiego, który od początku był wtedy młodym rycerzem, ale zakochał się w jeszcze młodszej dziewczynce tak naprawdę. Czy zakochał to proste słowo. On czuł coś innego, coś większego. O ile może być coś większego. No ale mamy tu to przeznaczenie, to powiedzmy, że można tu podciągnąć pod coś większego. On ją uratował, ale ona mu wtedy uciekła. I potem prześladowało ją, przez lata prześladował ją obraz właśnie nilfgaardzkiego rycerza ze skrzydłami na hełmie, który ją ściga po ulicach płonącej Cintry. I potem mamy historię z Geraltem. Bardzo fajnie napisaną, że był chłop na moście, Jurga. Coś tam się stało z jego wozem, chyba koło odmówiło posłuszeństwa. I był wieczór, jego pachołkowie uciekli, a Jurga chciał koniecznie uratować towar. I wtedy nadjechał Geralt i pomógł chłopu, bo to było miejsce, gdzie było mnóstwo trupów. A że to był czas wojenny, to też trupojadów. I gule bardzo szybko wyszły na drogę, kiedy już się ściemniło. Geralt pomógł Jurdze ocalić towar, ale sam został ciężko ranny. Jurga w ramach wdzięczności pomógł mu. To się działo w Sodden. I Jurga, tak jak mówię, pomógł Geraltowi. Opatrzył go w miarę możliwości. I Geralt <laughs> chciał się zabawić, chyba dla żartu dopowiedział. No bo Jurga się pyta, co mam ci dać w nagrodę. To Geralt mówi, że tam nic, nic. A Jurga, no daj, coś nam ci dam. Co mam ci dać? A Geralt mówi, znowu powiedział to samo, dasz mi to, czego się nie spodziewasz w domu, a tam zastaniesz. No i co? I wrócili. Był jeszcze epizod, kiedy Geralt poznał matkę. Czy spotkał się ze swoją matką, która go opatrzyła wtedy. Czuli oboje, że to mój syn, to moja matka. Ale nic z tego więcej nie wynikło. Potem już się nie spotkali. A kiedy wrócił z Jurgą do jego domu, Geralt, Jurga już przysięgał, że da mu jednego ze swoich synów. Bo on bardzo szanuje Wiedźminów i jeżeli jego syn miałby zostać jednym z Wiedźminów pomagających ludziom, to on byłby dumny. Ale kiedy przyjechali, kiedy wyszła żona Złotolitka, tak się nazywała, chociaż bardziej brzmi na jakieś przezwisko, to za Złotolitki wybiegła mała Ciri. Okazało się, że przybłąkała się tam, tak jak w tych czasach w ogóle było mnóstwo dzieci, sierot. I oni przygarnęli właśnie Ciri. Jurga o tym nie wiedział. <laughs> I zaczęli się śmiać. A Geralt po prostu podbiegł do Ciri i przytulili się. I tu wypełniło się coś... Jeszcze może się nie wypełniło, ale kiedyś w opowiadaniu ze smokiem Borch Trzykawki powiedział do Yennefer i Geralta, że są sobie przeznaczeni, ale z tego nic nie będzie, bo trzeba czegoś więcej. I wtedy Ciri powiedziała przy tym spotkaniu już z Geraltem przy domu Jurgi, że jestem twoim przeznaczeniem, jestem, jestem. A Geralt powiedział, że Ciri, jesteś czymś więcej. I w ten sposób spotkała się znowu z Geraltem. Następnie Geralt zabrał ją do Kaer Morhen, gdzie pod okiem Lamberta, Eskela, Geralta, Vesemira i ostatniego z Wiedźminów Coena uczyła się tego, czego Wiedźmini mogą nauczyć. Oni by tam jej nie uczyli przecież szydełkowania, nie uczyliby jej dobrych manier czy jedzenia sztućcami. Oni uczyli ją walki. Biegała, walczyła, robiła salta, wszystko, wszystko. Piruety, walczyła z różnymi Wiedźminami po kolei, trenując. I koniec końców zrobili co mogli, ale Ciri zaczęła wieszczyć. Miała wizję swego rodzaju. Zorientowali się, że Ciri jest źródłem, że przechodzi przez nią moc, której nie jest w stanie kontrolować, a oni tym bardziej. Więc postanowili posłać po czarodziejkę. Wtedy przybyła do Kaer Morhen Triss Merigold, która kiedyś miała romans z Geraltem. Nie mamy tego opisanego w książce, ale ten romans jest kontynuowany w grach. Jeśli ktoś nie czytał książek, to może pomyśleć właśnie, że Geralt z Triss najbardziej kręcił. Ale to nie o Geralcie, to nie o Triss. Przecież o Ciri. I Triss uświadomiła Wiedźminów, że Ciri to dziewczynka przede wszystkim, że ma swoje potrzeby, że ma swoje słabości i że powinni brać to pod uwagę. I zaczęli brać, z tym, że już niedługo później Ciri została zabrana przez Yennefer do świątyni Nenneke, gdzie skończyła z wiedźmiństwem, zaczęła się uczyć magii pod okiem właśnie Yennefer w świątyni Nenneke. Nenneke, która ogólnie Yennefer nie lubiła, ale polubiła Ciri. A Yennefer zdaje się szanowała, tylko że Nenneke jako matka w świątyni, przełożona tej świątyni, Wierzyła raczej w siły naturalne niż magię. Magia to było dla niej coś nie niegodnego, ale może trochę sprzecznego z naturą. Nikt nie powinien mieć takiej siły chyba w jej oczach. Ale dostrzegała też, że w Ciri jest coś specjalnego. Dlatego zezwoliła na to, żeby w jej świątyni właśnie Ciri się uczyła. I na tym zakończymy pierwszy odcinek, pierwszą część filmiku poświęconego Ciri. Zapraszam na część drugą.